Znaki kierunku i miejscowości, część pierwsza. E jeden to tablica przeddrogowskazowa uprzedzająca o skrzyżowaniu. E jeden A to tablica przeddrogowskazowa na autostradzie uprzedzająca o wyjeździe z autostrady. E jeden B to tablica przeddrogowskazowa przed wjazdem na autostradę uprzedza o skrzyżowaniu z wjazdem na autostradę lub drogą prowadzącą do autostrady. E dwa A to drogowskaz tablicowy umieszczony obok jezdni wskazujący kierunek do miejscowości lub dzielnicy miasta. E dwa B to drogowskaz tablicowy umieszczony nad jezdnią wskazujący kierunek do miejscowości lub dzielnicy miasta. E dwa C to drogowskaz tablicowy umieszczony nad jezdnią na autostradzie wskazujący kierunek do miejscowości lub dzielnicy miasta. E dwa D to drogowskaz tablicowy umieszczony nad jezdnią na autostradzie wskazujący kierunek do miejscowości lub dzielnicy miasta. E dwa E to drogowskaz tablicowy umieszczony przed jezdnią na autostradzie wskazujący kierunek do miejscowości lub dzielnicy miasta. E dwa F to drogowskaz tablicowy umieszczony nad jezdnią przed wjazdem na autostradę wskazujący kierunek do miejscowości lub dzielnicy miasta.